Zobacz, Andrzej, ta nasza rozmowa jest dowodem na to, że faktycznie Szpilka przyciąga zainteresowanie, bo Szpilka walkę przegrał, rozmawiamy o Szpilce. Więc przejdźmy teraz do zwycięzcy. Bo to jest, bo teraz mamy, mamy zwycięzcę, mamy, mamy mistrza International W B C kategorii Bridger.
Słusznie, słusznie, bo trzeba Łukaszowi... Tak.
Walka mistrzowska wydaje się być niedaleko, co dalej z Łukaszem?
Ja myślę, że, że, że co oddaliśmy Arturze, oddaliśmy Arturowi, a teraz rzeczywiście myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby z szacunkiem się pochylić nad, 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 nad sylwetką, nad pomysłami co do kariery Łukasza.
Mhm. Mhm.
No sytuację mamy bardzo, bardzo, bardzo nietypową, bo jest nowa kategoria wagowa. Myślę, że my jako grupa promotorska żeśmy bardzo szybko zareagowali. Namówiłem obydwu zawodników, mówię, panowie, w wadze ciężkiej ciężko będzie dojść gdziekolwiek wyżej. W wadze Bridger nowej, jeżeli dacie radę się przygotować, zrobić, zwycięzca będzie bardzo wysoko, blisko walki o tytuł. Oczywiście, że Bridger dzisiaj nie jest kategorią prestiżową. To jest nowiuteńka, ona nie ma żadnego prestiżu. Ona wchodzi na rynek i nawet nie wiem, czy się przyjmie. Ale jednak, jak to pięknie Łukasz powiedział, ten zielony pas miał Mike Tyson, miał Muhammad Ali, miał lepszy z braci Kliczko.
Mhm.
Marzę w gorszej kategorii wagowej, marzę o tym, żeby mój pięściarz został mistrzem świata w takiej wadze. To jest moje marzenie, tak.
Mhm.
Przeżyję te krytyki internetowe, że to mało prestiżowe. Okej.
O, Cruiser też kiedyś nie była prestiżowa.
Polska, Polska jako kraj też na świecie nie jest mega prestiżowa pod żadnym względem, chociaż często nam się tak wydaje.
No.
Teraz żartuję, jak oczywiście jak Polak patriota, ale, ale nie przesadzajmy z tym naszymi ambicjami i tak dalej.
Mhm.
Jakoś nie jesteśmy największym producentem samochodów w Polsce. Chyba w ogóle nawet nie produkujemy samochodów, tak? Już własnych to na pewno.
No tak.
Więc, więc też mierzmy generalnie w różnych obszarach życia sił na zamiary, bo jeżeli nie produkujemy najwięcej odrzutowców na świecie, statków, nie wiem, elektroniki, telefonów komórkowych, samochodów, dlaczego mamy mieć najlepszy boks na świecie, tak? No to gdzieś mierzmy siły na zamiary, prawda? Więc, więc Łukasz po tej walce będzie prawdopodobnie w pierwszej trójce na świecie. Ja teraz uchylę rąbka tajemnicy bardzo po cichutku, nawet nie mówiłem ani Łukaszowi, ani Arturowi, ale jak się pojawiła informacja o tym, że walka Rivas z tym, z Jenningsem się przesuwa i nie wiadomo na kiedy, natychmiast wykonałem telefon do prezydenta Mauricio Sulejmana, mówię: Mauricio, a może byśmy zrobili walkę o tytuł wakujący?
Jenningsem? Mhm.
I trwały, trwały dyskusje, żeby to nie była walka o tytuł W B C, W B C International, tylko W B C Mistrzostwo Świata w Bridger.
Aha.
Natomiast okazało się, że tam ci zawodnicy mają przesuniętą walkę na chyba połowę września z kontrakt z E S P N-em.
No wrzesień, tak, tak.
Po prostu nie dało się tego zmienić.
Mhm. Mhm.
Ale myślałem przez chwilę, że się uda, że zrobimy taką niespodziankę, że, że, że usiądziemy wszyscy <laughs> z wrażenia.
Mhm.
Nie, no nie udało się. Wiele tak, znaczy, to jest w ogóle tak, że więcej rozmów się prowadzi, niż kibice mają potem, widzą wyniki tych rozmów, tak? To zresztą w każdym chyba interesie czy projekcie tak jest. Ale tu że był moment, takie dwa dni, że mieliśmy szansę na to. To się działo dokładnie jak prezydent W B C był w Stanach Zjednoczonych na walce, na walce Canelo.
Mhm.
No nie wiem, dwa tygodnie temu.
No, to było, było, było blisko. No. Łukasz jest bardzo blisko walki o Mistrzostwo Świata. Nie wiem, jak się ułoży sytuacja, czy będzie musiał być jakiś eliminator. No, oczywiste, że reprezentując interesy, interesy Łukasza, chciałbym doprowadzić walki o tytuł bez eliminatora. To jest moja praca promotorska, starać się jednak omijać największe zagrożenia. A każdy walka na tym poziomie.
No, no teoretycznie, przepraszam, teoretycznie po wywalczeniu wakatu są dwie obowiązkowe obrony, no tak?
Tak, tak, ja to, brawo, cieszę się, że, że, że znasz regulamin, bo tak jest, tak jest.
W teorii. Mhm. Mhm. Tak mi się wydaje.
Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy nie ma podziału, a pewnie w regulaminie chyba nic nie ma, czy jak jest pierwszy, jakby to jest nowy raz, to, to nie jest tytuł wakujący, bo ktoś zostawił lub stracił.
Mhm, mhm.
On jest nowy.
No tak, tak.
Natomiast myślę, że chyba nie ma takiego rozliczenia.
No może tak. Mhm.
Myślę, że masz rację, że mimo, że jest tytuł pierwszy raz, to wchodzimy w regułę, że po wakacie dwie walki obowiązkowe. Tak, tak, tak mi się wydaje. Nie sprawdzałem tego. Natomiast zobaczmy, co się wydarzy. Czy odbędzie się ta walka we wrześniu, bo w boksie to nigdy nic nie wiadomo. Wiem, jaka się walka odbyła w Rosji. No i zobaczymy, co dalej. Taki to nieformalny, ale współpromotor Łukasza, czyli, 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 no, czyli jego bardzo serdeczny przyjaciel e, Rafał Kalisz, z którym razem pracujemy, zresztą wspaniale współpracuje się nam. E, My jesteśmy jako grupa bardzo zadowoleni prywatnie, bardzo cenię całą tą, że tak powiem, grupę rzeszowską. To, to, to jest bardzo jest ambitny i, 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 i wierzy nieprawdopodobnie w ogóle, aż bezkrytycznie bym powiedział, możliwości Łukasza, co, co jest bardzo miłe.
Mhm.
Ja muszę być bardziej krytyczny, bardziej szukać rozwiązań, a nie po prostu tak na każdego, że tak powiem, już się chcieć rzucać.
Mhm.
Poczekajmy chwilkę, zobaczmy, czy będzie ta pierwsza trójka, czy będzie jeszcze jedna walka w obronie tego International, czy od razu. Dajmy sobie chwilkę. Łukasz w tej chwili, wczoraj żeśmy rozmawiali, zasłużył na urlop, te przesuwania terminów dla wszystkich są męczące dla zawodników szalenie. Ta walka dla Łukasza była ciężka pod wieloma względami. Po pierwsze, bardzo się obawiał swoją wagę. Tak się obawiał swoją wagę, że wagę zrobił z dwa miesiące przed walką. No i, i, się, i zaczęliśmy zastanawiać, czy jak mu ta waga zjechała, czy to nie jest na chwilę, czy nie będzie tych efektów jojo różnych, co będzie z siłą, co będzie z wydolnością.
No też ciekawe. Mhm.
Yy, Łukasz z trenerem Basiakiem przyjęli taką taktykę, że mają dużo szparingów ze słabszymi troszkę zawodnikami. Jak widać, to działa. No, ten, ostatnie walki można różnie mówić, no ale z, przejechał się po Arturze kompletnie, przejechał się po Izu kompletnie. Trzeba docenić to absolutnie tak.
Mhm.
Yy, więc, on, więc, więc, więc Łukasz miał naprawdę dużo szparingów. Sprawdzał się w, te, w tej wadze. cztery rundy, sześć rund, osiem rund, po dwóch dniach kolejne szparingi. Się okazało, że bez większego problemu tę wagę zrobił. E, czyli to jest taka waga stworzona, stworzona. Dla Artura pewnie też szkoda, szkoda, że tej wagi nie było wcześniej dla Artura. Natomiast, natomiast pierwszy raz się zetknął Łukasz, dlaczego mówię, że ta walka była trudna? Po pierwsze już miał teraz jakieś obciążenie, bo już boksował jako ten, który zwyciężył z Izu i, i rzecz fa faworyt u siebie i tak dalej, dalej.
No, faworyt. Mhm. Mhm.
Po raz pierwszy zetknął się z takimi zaczepkami medialnymi różnymi Artura, których ja...
A przy, nie, nie dziwię się, bo tak jak mówiłeś, Łukasz się wydaje być takim spokojnym, wyważonym człowiekiem, a tutaj, a tutaj widać było autentyczną złość i nawet po walce nie było mowy o żadnej zgodzie.
Był moment, był moment, był moment, był, był moment i był moment taki, dzień przed walką gdzieś ponownie się spotkali. Yy, Nie wiem, ja, ja w ogóle nie popieram takich rzeczy. Ja wiem, że one się świetnie sprzedają.
Aha.
Nigdy w życiu nie reżyserowałem takich rzeczy. No ale nie mogę udawać, że nie widzę, że to nie działa. Jak byłem sam, rozdzielałem zimną chatę Szpilką na, na konferencji Gołoty, tak?
Mhm.
Gdzie
Znaczy ja, ja słyszałem plotki, że tam nawet poszedł cios z główki na tym próbnym ważeniu, ale nie wiem, czy to prawda, czy nie. Tego samego dnia między Szpilą a...
Nie, chyba nie, nie, chyba, chyba nie. Nie, jakoś się w hotelu, w hotelu było...
No ale to być może, być może plotki. Łukasz mówi, że tylko się tam pokrzyczeli. Znaczy...
No właśnie, ja, ja słyszałem, że tylko jakieś głoso, głosowe, że tak powiem, starcie było.
No. Mhm. Mhm.
Jeszcze z udziałem partnerek chyba. Nie byłem przy tym i dobrze.
Tak, tak, bo Łukasz mówi, że, że, że podobno Artur obrażał być.
No właśnie.
Aha.
Więc, więc tam się pojawiły emocje, których Łukasz wcześniej tego typu przy sporcie nie miał. Natomiast no, trzeba powiedzieć uczciwie, że zniósł to bardzo twardo i dzielnie. I tyle, tak. To jest dojrzałym, mądrym facetem. W późnym bardzo wieku wskakuje na tę wysoką półkę, ale wskakuje od razu z dużym przytupem, tak.
Mhm.
Przez wiele lat się kariery kompletnie nic nie działo. No a teraz rozmawiamy o facecie, który jest pierwszy na świecie, tak jak mówię, nawet w nowej kategorii wagowej. Życzę każdemu, żeby tam był.
Jak to oceniasz sportowo Łukasza? Bo tak z jednej strony patrzysz na to, na tę walkę, na tę pierwszą akcję, tak? Może się zagapił, no ale y, poszła y, kontra od Szpili i teraz, y, no zobacz, w kolejnych akcjach też Łukasz wypada do przodu, leci z tymi ciosami, ale walki wygrywa.
Waga ciężka. No, właśnie tak chciałem powiedzieć, że waga ciężka.
I to wygrywa przez nokaut. I, jak go oceniasz?
Waga ciężka jest taką dyscypliną, gdzie ileś atutów zawodnicy czasami mają, które niwelują teoretycznie atuty w innych jakby obszarach.
Mhm.
No, ja myślę, że Łukasz finezyjnym, pięknie tańczącym na nogach pięściarzem pewnie już nigdy nie będzie, ale siła charakteru, twarda głowa, ciężka ręka i jak jest dobrze przygotowany i czuje się dobrze przygotowany, pewność siebie, to są w wadze ciężkiej bardzo duże atuty.
No nie będzie, no. Mhm.
Ja bym troszkę nawet szukał analogii do Adama Kownackiego, tak.
A właśnie, słuchaj, po, pojawiły się takie pomysły, że może walka Kownacki
Przecież, przecież Adam Kownacki, przesympatyczny facet, też ciekawe, ich tam ich łączy kilka rzeczy. Adam Kownacki też ma swoich kibiców, też go ludzie szanują, jest grzeczny do swoich ludzi i tak dalej.
Łomża, Łomża teraz ich łączy.
<laughs> To łączę dlatego, no tak żartobliwie. Troszkę podobne są te, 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 te kariery tych pięściarzy.
Mhm.
Jeden i drugi nie jest finezyjnym ten, ten, tancerzem na rynku, tak? Na ringu. A jeden i drugi właśnie pewnymi cechami, które wymieniłem przed chwilką, doszli bardzo, bardzo daleko, zaskakująco daleko.
A sądzisz, co sądzisz o takim pomyśle? No, na razie nierealny pewnie, bo Adam ma swoje plany. Walka Kownacki-Różański.
No przede wszystkim, przede wszystkim Adam waży bardzo, bardzo dużo, a Łukasz dzisiaj waży sto jeden kilo, czyli inna kategoria wagowa w ogóle.
Mhm. Już tak, tak, tak.
Więc w ogóle o tym nie myślałem.
Mhm.
Natomiast no, myślę, że pewne cechy charakteru, pewna twardość głowy, Ciężka ręka, no w wadze ciężkiej pokazuje, że można dużo osiągnąć.
Mhm. Czyli reasumując, taki pewnie najbardziej moim zdaniem realny scenariusz to jest jakaś walka w obronie teraz w Rzeszowie pewnie, bo tam publiczność w ogóle dopisała, to było znakomicie to wszystko wyglądało.
Rzeszów, proszę Państwa, Rzeszów od wielu lat, kiedyś, kiedyś Górny Śląsk był taką stolicą boksu olimpijskiego, zawodowego, wszystko jedno i tak dalej.
A? Mhm. Mhm.
To się zmieniło. To się zmieniło przez kilka rzeczy. Po pierwsze, bardzo przychylny dla sportu był zawsze pan prezydent Tadeusz Ferenc, który teraz ustępuje.
Mhm.
To jest ciekawa historia pana prezydenta, mam przyjemność znać osobiście. On, jego pierwszą w życiu pracą, krótko takim stażem zawodowym, to była praca jako dziennikarz sportowy, zresztą przy boksie.
Mhm. Mhm.
Stąd między innymi ta sympatia w ogóle do sportu, ale, ale szczególnie do boksu. Dla pana prezydenta Ferenca boks był zawsze numer jeden przed piłką nożną. Do Dawida Nieżyńcego Kosteckiego, potem do Łukasza i tak dalej. Więc miasto Rzeszów zawsze w miarę swoich możliwości, rozsądku, ale zawsze czekało na nas, moje miasto w sensie urząd miejski, czekało z otwartymi rękami.
Mhm.
I teraz, jeżeli mieliśmy bohatera, że tak powiem, chodząc z Rzeszowa przez jakiś czas Dawida Kosteckiego, potem robiliśmy nawet galę bez Dawida, bo, bo było przerwy, teraz się bawił Łukasz, to Rzeszów po prostu żyje boksem. Rzeszów, kibice dopisują wspaniale. Podkarpacie zresztą moim zdaniem jest miejscem, gdzie, gdzie jest dobre miejsce, żeby rozwijać młodzież bokserską. My mamy mocno zaawansowane rozmowy z Arturem właśnie, przepraszam, z Rafałem Kaliszem, z prezesem Stali Rzeszów, człowiekiem wizjonerem, człowiekiem, który buduje Akademię Piłkarską w planach trzykrotnie większą niż Legia Warszawa, żeby też była sekcja bokserska. I, i myślę, że teraz wrócimy po, po, po tak udanym, po tak udanym mieliśmy tych rozmów, bo trzeba z tych rozmów przenieść do jakichś konkretnych punktów.
Czyli obrona u siebie, a potem ewentualnie wyzwania, jeśli będzie okazja.
Tak, tak, bo tak jak mówię, Rzeszów pod każdym względem jest boksowi bardzo przyjazny, znaczy dlatego mówię w Rzeszowie. A zwrócę uwagę na jeszcze jedną rzecz. Tak, taką po, po gali miałem właśnie a propos Rzeszowa i gali tam, które organizowaliśmy. Artur po, po wyjściu z zakładu karnego pierwszą walkę, nie pamiętam tego pięściarza z dawnej Jugosławii, Bośniak jakiś taki był o rekordzie osiem zero, dziewięć zero, Hagadżynowicz, brawo.
Hadżaganowicz może, tak?
Moim zdaniem też się otoczył w Rzeszowie.
Tak, tak.
Wyprowadzony, kończnie tak sobie wymyślił, w jakimś więziennym stroju, dwie ładne dziewczyny przebraliśmy na policjantki, no taki show na, na wejście do ringu.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak, tak. Pierwsza runda była... Tak. Tak, tak.
Pamiętam, jak wszyscy kibicowali Arturowi, bili mu brawo. Następnie miał chyba walkę, strzelam, nie patrzyłem na BoxRecu, gdzie się kibice trochę słusznie, trochę nie z nas śmieli, że teraz Bidenko przyjechał w trampkach.
Tak, <laughs> to też Rzeszów chyba był.
To też moim zdaniem był Rzeszów.
Tak, tak, tak.
I też, że tak powiem, były gwizdy na promotora, że, że trampki są i że Bidenko to już nie był się okazał tym Bidenko, który dwa lata wcześniej. Rzeczywiście wyszła beznadziejna ta walka. Ale Arturowi wszyscy bili brawo. Kurczę, parę lat później wychodzi Artur i wszyscy gwiżdżą. To, to jest taka nauczka chyba dla wszystkich pięściarzy, dla wszystkich nas ludzi, że trzeba jednak Szanować innych i tak odnosić się z pewnym respektem, bo bardzo przykro, jak tak widzę, słyszałem.
A ty czujesz, że Łukasz wskoczył teraz na zupełnie inny poziom marketingowo po, po plecach Szpilki, bo wygrana z Izu to jedno, ale wygrana ze Szpilką, no to jest jednak, on teraz stał się bohaterem, no bo też po, pokonał takiego wroga publicznego dla wielu, no bo nie ma co ukrywać, Szpila wzbudza kontrowersje.
No i właśnie to mnie boli, że, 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 że kiedyś Szpila był, takiego, takiego Szpila w takim miejscu uwielbiałem jako młodego chłopaka, który marzył o wielkim sporcie i ja miałem mu tym pomóc, przyczynić się do tego i tak dalej.
Mhm.
To był moment najpiękniejszy naszej współpracy. Potem już zaczęły się właśnie te rzeczy, których za bardzo nie lubię i skończyły się tak, że on wychodził, ludzie gwiżdżą. No, no takie życie.
No ale przypuszczam, że gdyby nie w Rzeszowie przeciwko Różańskiemu wychodził, to niekoniecznie musieliby gwizdać, chociaż na Adamku też większość była raczej za nim.
Ja myślę, że, ja myślę, że te wyjścia z konferencji, mhm. obnoszenie się dobrymi samochodami, zegarkami czy coś, no nie wiem jak w innych nacjach, no my Polacy specjalnie nie lubimy.
No Polacy nie lubią się montować.
A wracając do tego, do, do, do Łukasza, yy, Łukasz w Rzeszowie, tak jak mówię, ma pozycję naprawdę pozazdrościć.
Mhm.
Myślę, że każdy sportowiec powinien zazdrościć. Jest bardzo szanowany i lubiany. Ludzie go znają w Rzeszowie, w tych miejscowościach podrzeszowskich, on zdaje się mieszka w Czarnej Sędziszewskiej, czy Sędziszowskiej, Sędziszewskiej, przepraszam, że przekręcam, czy pochodzi stamtąd.
Mhm. Jakoś tak. Mhm.
Po prostu ludzie go szanują. To, to jest wyjątkowa sprawa. I, i tam bohaterem już od pewnego czasu był i jest. Natomiast czy stał się po jednej walce bohaterem ogólnopolskim, to nie jest aż tak proste przebić się dzisiaj w, w tak dużej ilości mediów, szczególnie samym elementem sportowym.
Mhm.
Bo Łukasz nie, nie pójdzie, nie da, przepraszam, tak żartuję oczywiście, mordy zakonnicy, <laughs> nie będzie pajacował w jakichś kolejnych filmach kompletnie już niepoważnych pana Vegi, przepraszam, <laughs> za, za moją ocenę prywatną oczywiście. No, no nie jest facetem, który da dużo takiego krwistego materiału do, do mediów takich lifestyle'owych.
Wiesz co, ale wspomniałeś tutaj o Adamie Kownackim i on chyba też raczej sportem wypłynął, tak, takim sympatycznym stylem bycia.
Tak, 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 tak.
No i też wygraną nad Szpilką też pokonał jako pierwszy, to jest z Polaków Szpilkę, więc, więc pierwszy?
Tak.
No pierwszy, pierwszy.
No ja, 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 ja bywałem w Stanach i widziałem Adama Kownackiego w walkach z naszą, z naszą walkę ze Szpilką i parę też innych. Widziałem po prostu właśnie rzeszę kibiców, rzeszę ludzi, do których on się odnosił zawsze serdecznie, zawsze był grzeczny, zawsze miły.
Mhm.
Stąd widzę pewne analogie.
No tak, Różański tutaj też ma tę swoją armię, jak to tam Kownacki mówi w tym.
Tak.